Witajcie drodzy. Chcemy poznawać kolejny fragment Ewangelii. Prosimy Ciebie, Duchu Święty, o serca otwarte, o wielkoduszne serca dla każdego z nas. Z Ewangelii według świętego Marka. Potem usiadłszy naprzeciw skarbony, przypatrywał się, jak tłum wrzucał drobne pieniądze do skarbony. Wielu bogatych wrzucało wiele. Przyszła też jedna uboga wdowa i wrzuciła dwa pieniążki, czyli jeden grosz. Wtedy przywołał swoich uczniów i rzekł do nich: Zaprawdę powiadam wam, ta uboga wdowa wrzuciła najwięcej ze wszystkich, którzy kładli do skarbony. Wszyscy bowiem wrzucali z tego, co im zbywało. Ona zaś ze swego niedostatku wrzuciła wszystko, co miała na swe utrzymanie. Oto słowo Pańskie. W tej sytuacji Jezus przygląda się tym, którzy wrzucają pieniądze do skarbony, ale dobrze wiesz, że jest to słowo żywe. I idąc dalej, idąc głębiej, Jezus patrzy także na Twoje serce, na moje serce. I chce to serce ciągle przemieniać, kształtować, rozpalać swoją miłością, bo Jezus wie, że ta nasza miłość ma swoje granice, ma swoje ograniczenia, a On pragnie, byśmy mieli serca wielkie, otwarte. I do tego właśnie potrzeba, aby z Nim przebywać, aby mieć z Nim to spotkanie, ten kontakt osobisty, który nie wymaga od nas żadnych pieniędzy, ale oddania chwili swojego czasu, aby mieć ten moment zatrzymania na modlitwie, aby Jezus mógł dotykać mojego serca, aby Jezus mógł wypełniać mnie swoją nadzieją, miłością, radością, aby mógł mnie kształtować. Tylko Jezus może otworzyć moje serce. Tylko On może uczynić moje serce wielkim. I to, co z naszej strony my możemy Mu dać, to są nasze pragnienia, to są minuty naszego życia, to jest nasza obecność.
Czasami może dajemy to, co nam zbywa, takie chwile. Jest też tak, że przychodzi taki dzień, że nie masz na nic czasu, że tak szybko ten czas mija. I to też nie jest tak, że Jezus tego nie widzi. Nie chodzi o takie jakieś dawanie czasu, którego sami nie mamy, bo jak mówi święty Ignacy, Bóg mówi do nas przez wydarzenia naszego życia, przez naszą codzienność. Ale na pewno to chodzi też o taką postawę serca, aby w sercu swoim, tam gdzie jestem, mieć tą otwartość na Jezusa, oddawać Mu nasze pragnienia, nasze zmartwienia, nasze troski, nasze radości, być z Jezusem w ciągłym kontakcie, w stałej relacji. Myślisz, że to trudne? Warto się w tym ćwiczyć. Warto w swoim sercu rozmawiać z Bogiem w różnych chwilach naszego życia, w pracy, czekając na przystanku, w kolejce w sklepie, gdy jesteśmy sami. Powiedzieć Jezusowi właśnie o jakimś swoim zmartwieniu, o swojej radości, o nadziei, o tym, co czuję, jak się dzisiaj czuję, czego potrzebuję, czym się martwię, o czym marzę. To jest to, co Jezusa bardzo mocno interesuje. I dzisiaj zapraszam Ciebie do takiego właśnie otwarcia swojego serca przed Jezusem, aby powiedzieć Jezusowi, jak się dzisiaj czujesz, czym się martwisz, o czym marzysz, czego potrzebujesz. Bo w ten sposób właśnie Jezus chce otwierać Twoje serce, chce wypełniać Cię miłością. Życzę Tobie dobrej niedzieli i dobrego odpoczynku z Panem Bogiem.
Zapraszamy do subskrypcji naszego kanału. Śledź nas na bieżąco.